W październiku w Miejsko-Gminnym Centrum Kultury, Sportu i Turystyki zainaugurowano kolejny rok artystyczny, a tym samym nowy rok akademicki Uniwersytetu Trzeciego Wieku.
Cieszy nas bardzo to, że Uniwersytet Trzeciego Wieku w Siewierzu rozwija się bardzo prężnie, że ubiegły rok był rokiem bardzo owocnym. Spodziewamy się, że ten, który właśnie dzisiaj inaugurujemy, będzie jeszcze bogatszy.
To była inicjatywa, którą swego czasu cztery lata temu w programie wyborczym zapisałem, że musi powstać Uniwersytet Trzeciego Wieku w Siewierzu. Jako władze samorządowe bardzo cieszymy się, że mamy taką organizację kolejną, która organizuje życie naszych seniorów, tych, którzy już z aktywnością zawodową już mają mniej do czynienia, ale potrafią wspólnie działać. Myślę, że ten kolejny rok akademicki, który rozpoczynamy, będzie również takim rokiem, gdzie wielu naszych słuchaczy pogłębi swoją wiedzę, swoje umiejętności, wspólnie będziecie spędzać czas i życzę wszystkim studentom, seniorom jak najlepszych wyników, wszelkiej pomyślności.
Publiczność zgromadzona w sali widowiskowej miała okazję obejrzeć niezwykłą sztukę, w której zagrali mieszkańcy Siewierza.
Za chwilę zobaczymy efekt pracy grupy teatralnej Furiaci. Projekt realizowany oczywiście w ramach Uniwersytetu Trzeciego Wieku. To jest sztuka, zobaczycie Państwo sztukę Marcina Szczygielskiego Furie. To jest tak naprawdę sztuka o kobietach, które mogą zrewolucjonizować ten świat, a niestety my, panowie, no niestety trzeba przemyśleć, wyciągnijcie wnioski, jak ten świat będzie dalej wyglądać.
A ty, skubańcu, nie widzisz jakiej odpowiedzi? Przygrzmociłam mu, jak się patrzy, a jeszcze się ruszał.
I co teraz? Co? Co oni ze mną zrobią? O, rozebrani moje... Boże święty. Nie wiem.
Cicho bądź, bo, bo cię zabiję.
<laughs> To są chyba jakieś jaja. <laughs>
Emilia, ile można czekać? Gdzie ty pilota położyłaś?
Pro, proszę mnie rozwiązać! W tej chwili! Niech mnie pani rozwiąże! Proszę puścić! Oddać spodnie natychmiast!
Ty, morda w kubeł, złodzieju!
Terenio, tu się zrobiła taka ciężka atmosfera. Mnie to szkodzi. Siadaj, nie siadaj, mnie już wszystko jedno. I czy on musi być rozebrany przy jedzeniu? Mnie się duszno robi.
No właśnie.
Według kodeksu Hammurabiego kradzież karało się amputacją.
Amputacją czego?
Utniemy mu to jego przyrodzenie.
Nie! Co za chyda. Rękę.
Pa, pani chyba oszalała.
Chcesz mu uciąć rękę? Ale jak? To to chyba straszna robota. Czym mu to chcesz?
W piżarce był elektryczny nóż do mięsa. Będzie jak znalazł.
Pani, pa, pa, pani nie mówi poważnie. To jest jakiś horror. Baby, baby. Ja proszę, ja wszystko rozumiem, ale to naprawdę się posuwa za daleko. Błagam panią.
Emilia, czego tak siedzisz jak malowana kukła? Idziesz pod ten nóż czy nie?
Słodszy dupy. Nakrywamy go.
To nie przejdzie.
A co nie przejdzie? O! Ty świnio czerwona!
Boże, jedyny nigdy nic nie liczę, wyłączę telewizor.
Ona ma straszne gazy. Złodziej.
Jaki złodziej!
A normalnie. Gdzie on jest?
Kto?
No, co jeszcze? Jestem zdemenciała, głupia nigdy nie byłam, więc...
W moim samochodzie.
Ubranie jest tam pod zasłoną na podłodze.
No ale buty?
Buty? Buty może matka zabrała.
Tak, nie tylko.
Która matka?
A, czy to nie wszystko jedno? Wszystkie cię kochamy porówno. Zostań na obiedzie, kurczak jest.
Nie, nie, nie. Wpadnę może w niedzielę.
A kiedy przyjedziesz?
W niedzielę najlepiej.
To wiesz, zadzwoń wcześniej i uprzedź, że jedziesz. Też nigdy nie wiadomo, co akurat wtedy będziemy robiły.
Szanowni Państwo, serdecznie, serdecznie dziękujemy za te brawa. Naprawdę jesteśmy wzruszeni. Drżymy, drżymy nie z zimna, ale jeszcze z tremy. Wiele ludzi przyczyniło się, żeby to wypadło tak, jak to wypadło. Ale głównym bohaterem to jest nasz reżyser Rafał Rogowicz. Gdybyśmy musieli kiedyś tam powtarzać, to na pewno zrobimy to lepiej.
Było dla ducha, teraz będzie dla ciała. Zapraszamy Państwa serdecznie na mały poczęstunek.
Po takim wstępie do nowego roku artystycznego apetyt na kolejne dzieła lokalnych twórców rośnie ze zwielokrotnioną siłą.